Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Ci niesamowitą sztuczkę. Daj mi chwilę, to Ci ją zaprezentuję. Więc mam tutaj talię kart i przygotowałem dwie czerwone dziesiątki. Dwie czerwone dziesiątki, niektórzy ro-, nie rozróżniają e, nazw, więc to jest dziesiątka karo, a to jest dziesiątka serce, prawda? Dziesiątka karo, a tutaj mamy dziesiątkę serduszko, prawda? Czerwone, to są czerwone dziesiątki. Więc jeszcze raz, dziesiątka serduszko, dziesiątka karo. Dziesiątkę karo kładę na dziesiątce serduszko, przykrywam ją, pstrykam palcami i do Ciebie pytanie, czy dziesiątka serce jest na dole, czy jest na górze? Mówi, że na dole jest dziesiątka serce. No zobaczmy. No niestety nie, bo mamy w tym wypadku już dwie czarne dziesiątki. Zmieniły nam kolor. Tej sztuczki nauczysz się na w w w kropka x myślnik iluzja kropka p l. Zapraszam do nauki.